Poznaj załogę Captain Jack i rozpocznij sezon kapitalnych imprez. Captain Jack. Smak kapitalnej imprezy.
Teraz bardzo dobre podanie.
Gol!
Ależ trafił z pierwszej piłki!
Zmieścił ten strzał! To jest nieprawdopodobne!
PKO BP Ekstraklasa w nsport Plus.
Sosnowiec.
Nowy Żywiec Jasne Lekkie. Chce się ży na lekko.
Zaskakująco lekki czerny czy orzeźwiający Kozel leżak? Połącz to, co najlepsze z obu. Kup Kozel i wygraj jeden z 10 tysięcy zestawów kufli. Kozel. Mieszaj dwa z trzech i wygrywaj.
Don't worry. Be Duster. Don't worry, be Duster. Don't worry.
Nowa Dacia Duster sprawdzi się w mieście i w terenie. Przetestuj ją podczas Dni Dacii. Don't worry, be Duster.
Doppelsil, lek na erekcję. Podwójna satysfakcja partnerki i moja. Działa nawet po 12 minutach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Doppelsil.
Fakty RMF. Najbardziej wiarygodne źródło informacji. RMF FM. Radio numer 1 w Polsce.
Czy Twoje dziąsła są zdrowe? Jemy zdrowo, pielęgnujemy skórę. Dlaczego więc zapominamy o dziąsłach i ignorujemy, kiedy krwawią? Meridol natychmiastowo walczy z przyczynami krwawienia i zapalenia dziąseł. Meridol każdego dnia. Pielęgnując dziąsła, dbasz o zdrowie. Marka rekomendowana przez Polskie Towarzystwo Stomatologiczne na problemy z dziąsłami.
Kierunek należy wybierać w zgodzie ze sobą. Wtedy można poczuć prawdziwą pewność, bo pewność wynika z charakteru. Poczuj ją z zadziornym Volkswagenem T-Roc w wyjątkowej ofercie.
Volkswagen.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki tworzące symfonię.
Uprawiane na całym świecie.
W górach. Tutaj nie.
Z włoską pasją.
Chciałabym jej zaznać. Dla tych, którzy lubią robić ją po swojemu.
Kawa, która trafia w mój gust.
Tworzona we Włoszech, mieszanka całego świata. Lavazza. Więcej niż włoska.
Hej, legendo, wiemy, że smak Lecha Free szanujesz, więc się zdziwisz, bo od teraz jeszcze lepiej smakuje.
Nowy, jeszcze lepszy smak. Lech Free. Legendy mogą wszystko.
Poznaj załogę Captain Jack i rozpocznij sezon kapitalnych imprez. Captain Jack. Smak kapitalnej imprezy.